Anna, przygotowując się do ślubu, trafia do starego antykwariatu, gdzie jej uwagę przyciąga piękny, misternie zdobiony pierścień. Sprzedawca ostrzega ją, że biżuteria ma burzliwą historię, ale Anna, zachwycona jego wyglądem, kupuje go bez wahania. Od momentu, gdy zaczyna go nosić, zaczynają się dziwne zdarzenia. Świece gasną bez powodu, lustra pękają, a nocami słyszy cichy szept, jakby ktoś ostrzegał ją przed czymś nieuchronnym. Przeszukując archiwa, odkrywa, że pierścień należał do wielu kobiet, które zginęły tragicznie tuż przed ślubem. Wszystkie historie kończyły się nagłą śmiercią lub tajemniczym zaginięciem. Przerażona Anna próbuje zdjąć pierścień, ale ten wydaje się tkwić na jej palcu jak zaklęty. W dniu ślubu, tuż przed ceremonią, widzi w lustrze postać kobiety w starej sukni ślubnej, która szepcze: uciekaj, póki możesz. W ostatniej chwili Anna zrywa się do ucieczki, a gdy pierścień w końcu spada z jej palca, czuje, jakby ktoś zdjął z niej ogromny ciężar. Gdy spogląda na podłogę, biżuteria znika bez śladu, jakby nigdy jej tam nie było.